Cześć wszystkim, z tej strony Bartek, brat Marcina z serii Brothers Truckers. Chciałem wam się pokazać i poopowiadać troszkę, co robię, gdzie jestem, jak mi tutaj jest i tak dalej, i tak dalej. Pozwólcie, że będę trzymał kamerę tak, telefon w sensie, bo nie mam żadnej tej podstawki ani niczego. W tej chwili jadę do e, miejscowości Kaltengerst. Ale zacznijmy od samego początku. Jestem od pół roku w Niemczech, pracuję tutaj w Deliverce, czyli no takiej dosyć specyficznej trackerce. No i tak, pracuję tutaj od pół roku i jak mi tutaj jest? Hmm. Na początku było bardzo ciężko, ale teraz jest nieźle, tak? Przyjecha- Byłem ostatnią osobą, która chciała przyjechać do Niemiec, która chciała przyjechać do Niemiec, która w ogóle chciała wyjeżdżać za granicę. Jestem człowiekiem bardzo rodzinnym i no ale niestety nasz kochany kraj zmusił mnie do tego. Wiecie, jak jest w Polsce w trackerce, oczywiście bariera w postaci najniższej krajowej na umowie nie pozwala na rozmowę z bankiem, czy jakąkolwiek inną instytucją, czy, yy, czy na przykład, czy na przykład deweloperem mieszkaniowym na temat mieszkania, na temat kredytu na mieszkanie. Także, yy, a ja mając rodzinę miałem na to zajebiste parcie. No i niestety ta sytuacja zmusiła mnie do wyjazdu za granicę i nie żałuję tego. Nie żałuję, gdyż e, tutaj jest ciężko, jest ciężka, jest to ciężka praca, ta, którą wykonuję. Pracuję się po, nawet po kilkanaście godzin dziennie, sześć dni w tygodniu. Ale codziennie jestem w domu, e, to raz. E, dwa, że pracuję za stawkę, e, to nie jest tajemnica, no trochę więcej, trochę powyżej dwóch tysięcy euro, czasami wychodzi dwa tysiące dwieście, czasami wychodzi dwa tysiące sto. E, plus oczywiście tam socjal typu Kindergeld, którego akurat nie załatwiłem do tej pory jeszcze, ale to tam nie ma, nieważne, załatwię. A propos załatwiania, chciałem podziękować mojemu koledze Sebastianowi, e, który, no gdyby nie on, to jest człowiek, który bezinteresownie potrafi przyjechać e, prawie sto pięćdziesiąt kilometrów e, od siebie tutaj do mnie, żeby tylko mi pomóc, e, czy w jakichś sprawach urzędowych, czy jakichś tam mieszkaniowych i tak dalej, i tak dalej. E, bo chłop zna niemiecki perfekt, mieszka tutaj kilkanaście lat, więc, ale przede wszystkim to, że on pomaga, naprawdę pomaga, także Sebastian, pozdrowienia dla ciebie i dla twojej małżonki uroczej. E, no i tak, wracając do tematu. E, praca w Niemczech jest pracą ciężką. E, nie ma co się oszukiwać, przynajmniej w Deliverce jest to praca ciężka, ale potrafi się odwdzięczyć e, satysfakcją i oczywiście zarobkami. E, No więc tak, co tu jeszcze można by było powiedzieć? Eee, praca w Niemczech jest cały czas dla kierowców, więc jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany, e, to proszę o kontakt na Facebooku. E, podobnie jak Adam Rifu dał mi numer do mojego szefa, tak samo ja mogę dać numer do szefa. On potrzebuje kierowców, bo no jest tutaj dość duża rotacja, ludzie przychodzą i odchodzą, tak? No kto nie chce pracować, to nie pracuje, ale dla chcącego pracować zawsze się robota znajdzie. Zwłaszcza dla kierowców kategorii C plus E jest to zapotrzebowanie olbrzymie. Pomimo dużego napływu imigrantów z Afryki, ale no oni w większości znakomitej nie mają żadnych uprawnień e, takich właśnie jak C E, prawo jazdy, więc oni nam tutaj pracy nie zabierają. E, co jeszcze? O czym chciałem opowiadać? O samej tej pracy wam opowiem. E, pracuje się od godzin nocnych, wiadomo, e, do godzin popołudniowych, albo tak jak teraz, e, startuję o piętnastej, dajmy na to, wracam koło dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej do domu. E, taki akurat mam ten tydzień. E, nie narzekam, powiem wam, bo normalnie się robi dwie tury, a tutaj mam jedną turę za to długą. Wczoraj na przykład jechałem do Trieru, więc zrobiłem w sumie jakieś trzysta sześćdziesiąt kilometrów obie strony, więc tura była długa. A jeżeli ma się na rano, to przeważnie są, no to, to zawsze są tury dwie. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że na drugą turę trzeba często, gęsto czekać, yy, ponieważ palety są z reguły niegotowe i... <clears throat> A jeszcze pokażę wam swój ryj na chwilę, tak? Yy, co jeszcze żeby powiedzieć? Żeby zacząć całą pracę w Niemczech, tak. Żeby zacząć pracę w Niemczech, przede wszystkim musicie mieć e, zameldowanie. Więc jak gdyby ktoś chciał przyjechać, to najlepiej niech sobie nagra e, jakiś pokój. E, tutaj praca jest w okolicach miasteczka Kerpen, no ale w Kolonii czy w Leverkusen też chłopaki pracujący w tej firmie mieszkają, więc można e, tam szukać jakiegoś lokum. To przede wszystkim potrzebne jest zameldowanie. Z meldunkiem idziecie wtedy do szefa. Szef daje wam umowę o pracę, e, na czas próbny oczywiście. Mi się akurat ten czas próbny w tym miesiącu kończy, czyli pół roku. E, następnie oczywiście musicie załatwić bank, potem A O K, czyli ubezpieczenie i tak dalej, i tak dalej. Ale tam e, to z czasem wam wytłumaczę, jeżeli ktoś by z was chciał przyjechać oczywiście, tak? E, zarobki to mówiłem wam jakie są, co najważniejsze, od całej tej sumy są odprowadzane wszelkie składki, więc czuje się człowiek bezpieczny. <clears throat> O kredyt żaden nie ma problemu, czy na samochód, czy na, czy na cokolwiek. Z pensji tej, jaką mam, spokojnie, spokojnie, powtarzam, chciałem to podkreślić, można żyć wygodnie, utrzymać swoją rodzinę, mieszkanie i samochód. Nawet jakby ktoś chciał nowy kupić, też można spokojnie się tej pensji utrzymać. No nie wiem, dość powiedzieć, no w tym miesiącu na przykład, no przykład, no powoli się człowiek dorabia, kupiłem kanapę, która kosztowała około, na złotówki około dwa i pół tysiąca. Kupiłem to za gotówkę i stać mnie jeszcze na spokojne, spokojne, wygodne życie, więc to jest przykład tego, jak tutaj się żyje.
Zdziwię się sam sobie, <laughs> że tak długo zwlekałem z wyjazdem za granicę. Jesteśmy tutaj całą rodzinką. Przyjechali do mnie po miesiącu, także dość szybko. Mieszkamy na razie w małym mieszkanku, jest to czterdziestometrowa kawalerka. No ale no, na, na wiosnę będziemy szukać czegoś nowego, bo to mieszkanie jest ustanowione w takim fajnym miejscu, że no, nie, praktycznie nie zużywa się ogrzewania, bo cały czas słońce świeci z każdej strony, także, także jest ciepło w mieszkaniu, dlatego właśnie póki co, ale tam inna beczka, póki co zostaje tutaj, gdzie jest. No, o czym tu jeszcze można by wam powiedzieć, kurczę, no. Tak na, na żywca jak się jedzie, to, to człowiek nie ma <laughs> nie ma jakiejś tam weny. Aha, ktoś mi napisał na Facebooku, żebym nagrywał swoją pracę. Nie, kolego, ja przepraszam, ale nie mam takich, nie mam takich ambicji, <laughs> żeby nagrywać swoją pracę. Po pierwsze, nie chce mi się uczyć tego wszystkiego, jak tam obrabiać, przerabiać i tak dalej. Nie mam na to czasu, bo dużo pracuję, a w domu mam dziecko i żonę, którymi się też chcę zająć. To raz, dwa, po prostu yy, i to widać po Adamie i po Marcinie, po moim bracie, no nie ma tu za bardzo czego nagrywać, tak? No nie ma czego nagrywać, to każdy dzień może nie wygląda tak samo, ale polega na tym samym, więc no nie ma o czym, nie ma czego po prostu nagrywać, no. Od rampy do rampy i to tyle, tak? Jeździ się w koło komina, no nie wiem, promień maksymalny chyba jest dwieście dwadzieścia czy dwieście trzydzieści kilometrów, więc to nie jest tak jak normalna międzynarodówka, że są różne widoki piękne, różne miejsca i tak dalej. To tutaj też jest dość ładnie, no. Jeździ się takich, po takich o... Ogólnie Nadrenia to jest piękne miejsce, tak? Teraz właśnie jadę fajne miejsce, no ale nie nagram wam tego, będzie już ciemno i nic nie będzie widać. To są, to jest Koblencja i, i okolice Koblencji, tam jest naprawdę pięknie. Także, no szkoda, że akurat mamy taką porę roku i robi się szybko ciemno. Jest godzina siedemnasta, już zapada zmrok, za godzinkę już będzie całkiem ciemno. Yy, kurczę, no na pewno zapomniałem o czymś powiedzieć, no bo tyle tematów było, jest do obgadania, że no to się we łbie nie mieści, kurczę. Lepiej by się było spotkać na jakimś, na jakimś hangoucie i porozmawiać na żywo, odpowiadać na jakieś tam pytanka i ja służę pomocą, naprawdę. Mi tutaj e, Mi tutaj, mi tutaj pomagano i ja też bym chciał pomagać, kurde, kto by chciał tutaj przyjechać, to, to kurczę, służę pomocą. Oczywiście zasada za- ograniczonego zaufania jest tutaj podstawą. E, no właśnie przejechałem się na samym starcie na Polakach, którzy wynajmowali pokój. E, ale nie chcę o tym mówić, w każdym razie przejechałem się, człowiek zbyt ufny jest tak dalej. O, okradziono mnie <laughs> też w Niemczech, ukradziono mi w miejscowości, w, miast, w mieście Aachen dwa telefony komórkowe. E, miałem lekko uchylone okno w samochodzie, no i skończyło się tak jak skończyło. Oczywiście byli to imigranci z Bliskiego Wschodu. Skąd wiem? A stąd, że e, jeden telefon był z numerem niemieckim na kartę, to nie było problemu, ale drugi telefon to był e, w, abon e, w abonamencie e, polski numer, więc musiałem szybko jechać do domu jak najszybciej, jak już byłem pewien, że mnie ukradziono, i zablokować ten numer. E, blokując go, już było wydzwonione na około pięćset pięćdziesiąt złotych. Tą kwotę oczywiście musiałem zapłacić. E, no i operator powiedział mi, że to jest początek, początek numeru to jest poza Unii Europejskiej, e, Libia albo Iran. E, tak powiedział mi e, pan e, na infolinii. Także już mi się dali we znaki, jakby to powiedzieć. O, muszę to cholerstwo wyprzedzić. Mi się będą wlec teraz, kurczę, nie wiem, czy tutaj akurat to jest dobry pomysł, bo... No ale jedziemy. To auto to Mercedes Actros jest, on jest fajny, to jest jeden z niewielu aut, jedno z niewielu aut, a właściwie jedyne nawet to u nas w firmie, które ma automatyczną skrzynię biegów. E, przeważnie no, jeżdżę na manualu cały czas na swoim S K L, czyli City Sacco, to jest auto krótsze, ma tylko jedną oś z tyłu, a to jest auto dłuższe. E, no tamto to jest taka zaleta, że można wszystko robić na ulicy, ale dostaje się, o właśnie. I przejdźmy do samej specyfiki tej pracy w Netto. <laughs> Praca w Netto to ciężka praca w porównaniu na przykład z Lidlem, czy z Aldi, e, czy chociażby z Kauflandem. E, dlatego, że około połowy sklepów, no około połowy można powiedzieć, to są sklepy bez rampy. To są sklepy wciśnięte, jak nie przyjeżdżając świeca w żyć, gdzieś w jakieś bloki, w jakieś blokowiska, w jakieś szeregi sklepów w centrach miast. No i niestety tak jest, że trzeba to rozładowywać z drogi i przy tym trzeba bardzo, bardzo uważać, bo często jest tak, że sklep jest usytuowany gdzieś przy głównej arterii, na przykład w Kolonii, gdzie tam się nikt nie pierdzieli, no jeżdżą na pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na godzinę samochody i ty musisz zjechać z Amazon na windzie, wywinąć rogala i wybijając tego rogala pokazujesz plecki na ulicę, na ten pas, gdzie te samochody tak szybko jeżdżą, więc trzeba mieć cały czas oczy dookoła głowy, uważać, być ostrożnym. Często jest tak, że Yy, często jest tak, no miałem tak na początku, teraz już bardziej uważam, ostrożnie, zabezpieczam palety na własną rękę, bo yy, no wiadomo, są palety pakowane, ręcz, pakowane ręcznie przez chłopaków na magazynie, no każdy pakuje różnie, często, często dają ciała niesamowicie z tym pakowaniem. No i często jest tak, że paleta potrafi się wyłożyć na środku ulicy i wtedy też ma się pół dnia w plecy, bo pozbieranie takiej wysokiej palety, która waży około tony, zajmuje około dwóch godzin. No jest to, jest to zajebisty minus pracy w netto. To jest właśnie, to są właśnie filiale bez rampy, jest ich dużo. Jeżdżąc na City Cycle ma się częściej właśnie do czynienia z takimi sklepami niż, niż jadąc tym oto pojazdem, tym większym. Tutaj jest dużo, dużo większa szansa, że trafi się na sklep z rampą. Teraz jadę, mam trzy sklepy, dwa z fryszami, czyli tam owoce, warzywa, jogurty, mleka, bla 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 i tak dalej. I jeden z suchym asortymentem i friszami, i taki sklep to jest sklep, z którego muszę wziąć tak zwanego lerguta, czyli różne zrzuty ze sklepów, zwroty i tak dalej, czyli puste butelki, jakieś tam palety z pustymi butelkami, same palety, skrzynki po warzywach i tak dalej, i tak dalej. To wszystko muszę brać z powrotem na magazyn. To tak, to, to jest, to jest właśnie wada tego, tej pracy. No w porównaniu do Lidla, bo moja, nasza firma też, też obsługuje Lidla. No to tam chłopaki naprawdę sobie cenią. Teraz przyszedł nowy, nowy kolega Michał, bardzo fajny, bardzo fajny człowiek, sympatyczny i wesoły. No i jemu się tak fartnęło, że poszedł sobie na Lidla. No i bardzo sobie tam chwali, no dość powiedzieć, że na przyuczeniu był najpierw w Lidlu, a potem ze mną na Netto. Jak zobaczył Netto, jak się pracuje, no to on chce na Lidla, a on nie chce na Netto. No? <laughs> No nie dziwię się, nie? Taki sam pieniądz, a praca lżejsza. No ale tutaj mam dwa kilometry do pracy, więc dojeżdżać bym musiał około czterdziestu kilometrów, czy tam trzydziestu, a tutaj mam dwa kilometry, więc no nie chcę zmieniać tego. Pracuję tutaj, bo mi się podoba, póki co jest fajnie. Są dni cięższe, czasami jest leciutko i fajnie, czasami jest naprawdę tak, że ma się ochotę tym wszystkim pieprznąć. No ale co zrobić? Trzeba zacisnąć zęby i pracować, jak to mówił Adam. Zacisnąć zęby i pracować. Najważniejsze to się nie poddawać. A skoro ja daję radę, to na pewno też dacie radę, kurczę. Nie ma bata. Ja jestem, nie jestem jakiś tam, ja nie jestem wielkiej postury człowiekiem, kurde. E, nie jestem jakiś tam, kurde, gieroj, że wszędzie tam polezie i żadnej roboty się nie... Chociaż żadnej roboty się w sumie nie boję, no ale... Ale wie, no wiecie, jaki jestem w sumie. No i jak skoro ja sobie daję radę, to każdy z was sobie też na pewno da radę, więc jeżeli jesteście zdecydowani, to naprawdę, naprawdę polecam. Nie ma co siedzieć w kraju, a tym bardziej teraz po wyborach parlamentarnych. Nie ma co siedzieć w kraju, w którym nie macie przyszłości jako kierowcy zawodowi.
Nie macie przyszłości, bo ja pracowałem, ja wiem o co mówię, no bo pracowałem po czterdzieści dni. Jeździłem po czterdzieści dni przez siedem czy osiem miesięcy, pracując u jednego pracodawcy. Jeździłem przez czterdzieści dni, e, czasami więcej, czasami trochę mniej. I co z tego, że dostawałem na rękę około tych ośmiu do dziewięciu tysięcy złotych, skoro to była wypłata, e, która przychodziła mi na, e, dosłownie na rękę, nie na konto, po pierwsze, bo na konto oczywiście najniższa krajowa. E, no i co dwa miesiące w sumie, tak, bo czterdzieści dni trasie, potem te półtora tygodnia wolnego, czy dwa tygodnie i potem znowu czterdzieści dni, czy trzydzieści parę i dopiero wtedy wypłata następna, także to wcale nie było tak różowo i tak ma każdy. E, ale wtedy przynajmniej płacone miałem dniówki. Następna praca, jaką wziąłem, to była praca od kilometra. E, no i przejechałem się na tej pracy też, bo trasa, którą zajmu-, która zajmowała mi wyjazd, który zajmował mi około tygodnia czy półtorej, przez ten wyjazd potrafiłem zarobić czterysta złotych zaledwie, tak? No bo firma była taka, że to nie była firma, żadna spedycja, tylko po prostu kurde, tatuś z synem szukali, szukali zleceń na handlach transportu tam na jakiś tam na internecie, nie wiem, czy to polega dokładniej, i wynajdywali tam coś i dostawali zlecenia albo i nie, tam przebijali się kto taniej, bla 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 i tak dalej. No, a na mnie się to odbijało w taki sposób, że nie dość, że miałem płacone zaledwie dwadzieścia dziewięć groszy od kilometra, to jeszcze przez długi czas po dostarczeniu jakiegoś tam, e, jakiegoś tam towaru musiałem przez kilka dni czekać na następne zlecenie, więc też podziękowałem. E, a pracę tą wziąłem dlatego, że e, czy dałem się nabrać, kurde, w jakiś sposób tak, kurczę, może dałem się zagadać im, że jest tak cudownie, pięknie i fajnie, to raz, a dwa, że potrzebowałem pracy, bo nie miałem, nie miałem w tej chwili pracy. Szukałem pracy też,
Do celu podróży dotrzesz o godzinie siedemnasta dwadzieścia trzy.
szukałem też pracy w kontenerach, ale tam z góry powiedziano mi, że, yy, że muszę jeździć na magnesie, tak? No wprost mi to powiedziano, że jeżeli chce pan zarobić trzy tysiące miesięcznie, co i tak jest niedużo, yy, no to musi się pan ściśle trzymać naszego planu. Yy, I ja nie będę, nie będę pana czarował, musi pan używać magnesu często. Także to też było pierwszy i ostatni mój raz, kiedy się pokazałem w tej firmie, a to była wielka firma transportowa, nie jakiś krzaczek, w którym jest tam pięć czy sześć samochodów, tylko duża firma, w której samochodów chyba jest za trzydzieści. Yy, dlatego poszedłem do tej firmy na rozmowę kwalifikacyjną, bo myślałem, że oni są w miarę uczciwi, ale też nie. No i ostatnia firma, w jakiej robiłem w Polsce, zanim pieprznąłem tym wszystkim i tu przyjechałem, to była firma, która ze Słupska, która trudni się e, rozwożeniem ryby na zachód. E, płacone jest tam od frachtu.
Yy, płacone jest tam od frachtu i yy, płacą dobrze, nie powiem, że płacą, płacą dobrze i, i uczciwie, znaczy uczciwie, no kurczę, no uczciwie. To nie jest uczciwe, kurde, za, za fracht, ale płacą tyle, ile mówią, że zapłacą. O! <laughs> Coś takiego. I nie są to małe pieniądze, podkreślam. Ludzie, którzy tam pracują, nie narzekają, albo udają, że nie narzekają. Ale ja nie mogłem się doprosić o... Odszedłem stamtąd, dlatego, że nie, nie mogłem się doprosić o wyjazd, tak? Zawsze było tak, wyjechałem chyba trzy albo cztery razy, trzy albo, no, trzy, cztery razy wyjechałem w trasę yy, i przywiozłem na koniec miesiąca tysiąc siedemset złotych, dlatego, że nie mogłem się doprosić o trasę jakąkolwiek, tak? Nie było po prostu jazdy, nie było, nie było. Jakoś tam odwlekali, dawali krótkie jakieś skoki tylko mi, no i... A że człowiek... Nie to, że ja niecierpliwy byłem, tak? Zaraz powiecie, że trzeba było czekać, bo to teraz się musi rozbujać. Nie, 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 nie. Byłem cierpliwy, ale jeśli się ma kredyty do spłacenia, a mam chyba jeden czy dwa, miałem wtedy jeden czy dwa kredyty do spłacenia, ma się rodzinę i dziecko na utrzymaniu, no to sorry bardzo, kurczę, nie? Ja nie mogę czekać, aż ktoś się nade mną zlituje i za tam miesiąc czy dwa da mi jakąś dłuższą trasę, tak? Także to była ostatnia firma, e, ostatnia polska firma, w której jeździłem. No i po tym wszystkim, kurczę, odezwaliśmy się z bratem do, e, do Rifu, on dał mi numer do szefa i tak się zaczęła moja przygoda e, z Bundesrepublik of Deutschland. No tak. Jak tu jest ogólnie jeszcze? O, jak tu ogólnie jest? Jest masa Polaków w koło, więc czujesz się, jakbyś był w Polsce, tak czy siak. Wiadomo, e, ja mówię po niemiecku e, dość, znaczy sporo, no troszeczkę mówię po niemiecku, dużo rozumiem, e, ale po angielsku mówię dużo i dużo rozumiem, także więc, więc w Anglii pewnie i czy w Irlandii byłaby to dla mnie dużo mniejsza bariera językowa niż, niż jest tutaj, a przydaje się język niemiecki, zwłaszcza w urzędach. Nie każdy urzędnik mówi po angielsku, przekonałem się o tym. Chociaż sporo mówi też, zwłaszcza na, na sklepach, czy w bankach. O, w banku też panie mówią po angielsku. To jest, jeżeli znacie angielski, jeżeli znacie angielski nawet, to już jest duży plus, tak? Tutaj trzeba jednak ten angielski znać. Niemiecki, te, no niemiecki to wiadomo, tak? Ale nawet jeśli nie znacie niemieckiego, e, no to angielski naprawdę, no jakiś obcy język jest tutaj potrzebny, tak?
Za trzy kilometry zjedź z autostrady w kierunku miejscowości Nawiel.
E, to jest podstanie.
Następnie skręć w lewo.
Nie będziemy zjeżdżać, tylko jedziemy cały czas autostradą, tutaj prowadzimy na dziewiątkę, ale dziewiątka koło Koblencji, jak ktoś jeździł, to wie, że to jest góra, dół, góra, dół, więc nie ma co się pchać przez landówki, trzeba śmigać autostradą do czterdziestej ósemki.
Jesteśmy teraz na autostradzie A sześćdziesiąt jeden. E, no więc tak, tak, języki. Język to jest podstawa tutaj, tak? Jeżeli chociaż trochę umiecie niemiecki, to jest super. Jeżeli nie umiecie, a potraficie po angielsku, to jest też super. A jeżeli żadnego języka nie umiecie, no to będzie, będzie problem. Będzie problem tutaj e, z dogadaniem się. Bo pracę pewnie dostaniecie, bo tutaj też robi sporo Polaków starszych, którzy no ani słowa po niemiecku czy po angielsku nie potrafili, a dostali pracę. E, no bo nie ma co się oszukiwać, Niemcy się do tej roboty nie garną zbytnio. Oczywiście pracuje też tu sporo Niemców i jeździ, ale nie garną się zbytnio do tej roboty. E, no dobra, no to w sumie chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. E, jeżeli mielibyście jakieś pytania, ten filmik jest, będzie oczywiście na Marcina, na Marcina kanale na YouTube. Jeżeli macie jakieś pytania, no to naprawdę walcie na fejsie, kurde, i będziemy się dogadywać tam spokojnie. Ja też służę swoim numerem telefonu, w razie czego dzwońcie i, i będziemy się umawiać i, i, i dogadywać.
Za jeden kilometr zjedź z autostrady w kierunku miejscowości Nałęcz.
No dobra, to wtedy kończę.
Następnie skręć w lewo.
Kończę, trzymajcie się wtedy.